Cześć wszystkim, nazywam się Iwona Suda, jestem studentką drugiego roku elektroniki i telekomunikacji w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Tarnowie. W Tarnowie mało jest takich miejsc, w których można wypocząć z rodziną, spotkać się ze znajomymi. Pod banią. Projekt marzeń. Właśnie tak nazwałam swój pomysł na biznesplan. Wielu z Was może domyślać się, że chodzi o tarnowską wieżę ciśnień Bania. Konstrukcja bani ze względu na kształt i położenie jest jednym z najbardziej charakterystycznych obiektów Tarnowa. Jedni znają ją tylko z widzenia i zastanawiają się, do czego służy. Obecnie spełnia rolę zbiornika wody pitnej. Być może w przyszłości zakończy swoją działalność i stanie się zabytkiem architektonicznym. Swoim widokiem przyciągała i przyciąga zaciekawionych mieszkańców i nie tylko. Dlatego warto wykorzystać jej lokalizację na wybudowanie kawiarni. Kawiarnia pod banią będzie wyjątkowym i atrakcyjnym miejscem spotkań towarzyskich i kulturalnych zarówno dla mieszkańców Tarnowa i okolic, jak i przyjezdnych gości. Dodatkowo zamontowane monitory interaktywne umożliwią mieszkańcom i przyjezdnym zapoznanie się z historią bani oraz Tarnowa. Oczywiście planuję serwowanie specjalnie parzonej kawy lub herbaty. Spragnieni atrakcji będą mogli skorzystać z tarasu widokowego, którego konstrukcja będzie umieszczona na odpowiedniej wysokości, skąd będzie można podziwiać wspaniałe widoki z całej okolicy odległych terenów, a przy bardzo dobrej pogodzie można nawet zobaczyć Tatry. Zainstalowanie stacji pogodowej i stacji do pomiaru jakości powietrza będą pomocne nie tylko mieszkańcom, ale także studentom Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Tarnowie. Studenci odczytane pomiary wykorzystają do ustalenia prognozy pogody na kolejne dni wraz z parametrami smogowymi. Światła laserowe. Powoli odchodzimy od pokazów pirotechnicznych, dlatego można zastąpić je pokazami świateł laserowych, które zostałyby zamontowane na szczycie bani. Można wykorzystać je na specjalne uroczystości, na przykład z okazji Nowego Roku. W Tarnowie nie ma takiego miejsca, które łączy w sobie wiele funkcji, dlatego warto zagłosować na mój projekt.